Dzień dobry, witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiejszy podcast chciałbym rozpocząć słowami z Ewangelii Łukasza, 14 rozdział i wersety od 25 do 35. A szły z nim liczne tłumy i obróciwszy się, rzekł do nich: jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści ojca swego i matki, i żony, i dzieci, i braci, i sióstr, a nawet i życia swego, nie może być uczniem moim. Kto nie dźwiga krzyża swojego, a idzie za mną, nie może być uczniem moim. Któż bowiem z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie najpierw i nie obliczy kosztów, czy ma na wykończenie, aby gdy już położy fundament, a nie może dokończyć, wszyscy, którzy by to widzieli, nie zaczęli naśmiewać się z niego, mówiąc: ten człowiek zaczął budować, a nie mógł dokończyć. Albo który król, wyruszając na wojnę z drugim królem, nie siądzie najpierw i nie naradzi się, czy będzie w stanie w 10 000 zmierzyć się z tym, który z 20 000 wyrusza przeciwko niemu. Jeśli zaś nie, to gdy tamten jeszcze jest daleko, wysyła poselstwo i zapytuje o warunki pokoju. Tak więc każdy z was, który się nie wyrzeknie wszystkiego, co ma, nie może być uczniem moim. Dobrą rzeczą jest sól, jeśli jednak sól zwietrzeje, czym ją przyprawić? Nie nadaje się ani do ziemi, ani do nawozu. Precz ją wyrzucają. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Dzisiejszy fragment mówi nam o tym, że wiele osób szło za Jezusem, ale Jezus powiedział ważną rzecz, że kto ma w nienawiści ojca swego, matkę, żoną, no chodzi o generalnie wszystkich, którzy są wokół nas, a nawet swego życia, nie może być uczniem moim. Oczywiście nie chodzi tutaj, żeby nienawidzieć mamy i taty, wszystkich naszych bliskich. Chodzi o to, aby bardziej kochać Pana Jezusa i stawiać Go na wyższej pozycji. Wiemy, że to jest tylko jedna pozycja, czyli pierwsza, aniżeli innych, którzy są dookoła, wokół nas. I kiedy nawracamy się, kiedy poznajemy Jezusa Chrystusa, kiedy czytamy Słowo Boże i nagle doznajemy właśnie tego uwolnienia z ciężaru grzechu, jest nam tak radośnie, tak dobrze i jesteśmy tak zachwyceni tym Słowem Bożym, chcemy poznawać Boga, nagle pojawiają się te pytania i chcemy znać odpowiedź na wszelkiego rodzaju pytania, ponieważ chcemy grzech eliminować z naszego życia, aby to życie bardziej radosne było. Kiedy poznajemy, czym jest Kościół i że to nie jest jakaś tam forma religijna, przyjście do wielkiego budynku i wysłuchanie kazania oraz odśpiewanie jakichś pieśni, a jest to relacja i społeczność ludzi, którzy radośnie modlą się wszyscy, którzy radośnie śpiewają, którzy właśnie mówią świadectwa, jak Bóg działa w ich życiu. I to wszystko jest piękne, radosne i chcemy tego doznawać i właściwie z wieloma osobami, jak rozmawiam, to oni tylko i wyłącznie chcieliby rozmawiać o Bogu. Natomiast przychodzi taki czas, kiedy zaczynamy sobie zdawać sprawę z tego, że no wokół nas jest jeszcze inne życie. No jest ten świat, w którym żyjemy. Co prawda nasze stare życie wyrzuciliśmy i żyjemy całkowicie nowym życiem, ale otaczają nas osoby właśnie, które nie odrzuciły tego życia. No też musimy iść do pracy. Nie możemy całego czasu poświęcać, nie wiem, na słuchanie kazań czy jakiejś muzyki uwielbiającej chrześcijańskiej. Musimy też normalnie pracować. I to wszystko, co jest dookoła nas, zaczyna nas może nie przytłaczać, ale musimy podzielić ten czas poznawania Boga no, z tymi rzeczami, które też musimy zrobić, aby zapracować na nasze rachunki. Mamy też niejednokrotnie przecież dzieci, no musimy zająć się ich wychowaniem, pomóc im w lekcjach, jechać wiadomo na jakąś wycieczkę. I tak dużo tych obowiązków zaczyna być i musimy podzielić ten czas, który mamy z Panem Bogiem i czas, który mamy z dziećmi, w pracy, też z innymi. Nagle coś się dzieje, że ta radość, która była i ta chęć poznawania Boga gdzieś przemija. Bo o ile poświęcaliśmy się tylko Bogu, to byliśmy radośni, ale kiedy musimy dzielić ten czas na Pana Boga i na życie codzienne, zaczynamy odczuwać zmęczenie, po prostu fizyczne zmęczenie. Żyjemy w ciele, więc jesteśmy też zmęczeni. Wiemy, że musimy wykonywać te inne prace, to zmęczenie zaczyna narastać i coraz mniej mamy czasu na to, aby poświęcić Panu Bogu. Te wszystkie spotkania, które są organizowane w naszych społecznościach, nagle okazuje się, że one są tak często, ale my nie jesteśmy w stanie uczestniczyć w każdym. Zaczynamy odczuwać tak duże zmęczenie, że jesteśmy w stanie zrezygnować z pójścia na spotkanie modlitewne, czy też nawet na niedzielne nabożeństwo, ponieważ musimy sobie odpocząć, w szczególności kiedy jeszcze nasz współmałżonek nie jest na przykład nawróconą osobą i on ma wolny czas, też chciałby gdzieś pojechać, coś zobaczyć, a nie tylko słyszeć o tym Bogu. I zaczynamy racjonalizować, co się bardziej opłaca, co możemy poświęcić, z czego możemy zrezygnować. Zaczynamy dostosowywać Boga do naszego życia, a nie życie do Boga. I w dzisiejszej lekcji z Ewangelii mamy niesamowite słowa. Jezus mówi, że ci, którzy chcą iść za Nim, muszą postawić wyżej Jego niż to, co nas dookoła otacza. Nawet jeżeli to chodzi o naszą rodzinę, o żonę, o dzieci, o rodziców. I pójść w posłuszeństwie, czyli nieść ten krzyż, czyli pójść w posłuszeństwie za Jezusem. I daje Pan Jezus taki dobry przykład, bo przecież jeżeli planujemy coś, tutaj zbudowanie wieży, to to wymaga kosztów, to wymaga siły, nakładu i musimy skalkulować. No, niejednokrotnie na przykład chcielibyśmy dom i musimy policzyć, czy po prostu stać nas na wybudowanie takiego domu, czy możemy odłożyć na tyle pieniędzy z tego, co zarabiamy, aby jeszcze wybudować dom, czy ewentualnie stać nas na to, żeby wziąć kredyt i spłacać potem, no bo oczywiście kredyt może nie jest problem wziąć, ale trzeba później go spłacać. To wszystko musimy przekalkulować, ponieważ kiedy weźmiemy kredyt, a niejednokrotnie tak się zdarzało, że przecież ludzie brali kredyty, banki udzielały i nagle coś się stało, jakieś ich zawirowanie, znany tak wzrost franka, uwolnienie cen franka i tak zwani frankowicze. Nagle okazało się, że nie mają z czego spłacać, ponieważ nie było dobrze zaplanowane, czy kiedy przyjdą jakieś przeszkody, czy jakieś trudności, będziemy w stanie spłacić ten kredyt, aby mieć nasz dom. Bo przecież kiedy nie będziemy spłacać, to bank zablokuje nam konto, a następnie zabierze nam dom, wystawi go na licytację i chociaż chcieliśmy mieć i nawet wprowadziliśmy się do tego domu, to zostanie on nam zabrany i będziemy musieli gdzie indziej po prostu mieszkać. To samo, kiedy właśnie planujemy jakąś wyprawę, wycieczkę, to wciąż musimy wszystko zaplanować, co odwiedzimy, czy stać nas na to, czy na przykład jeżeli idziemy w góry, czy jeszcze jesteśmy w stanie wyjść na tą górę, bo może będzie za wysoka, może będą nas bolały nogi, może nie mamy odpowiednich butów, odpowiedniego sprzętu. To wszystko musimy zaplanować, bo głupio by było iść na wycieczkę w góry i nagle w połowie stwierdzić, że ja już dalej nie wyjdę i schodzić. Kiedy inni by się pytali, no jak tam było w górach, zdobyliście szczyt, no musielibyśmy z przykrością odpowiedzieć, no niestety nie daliśmy rady, wymiękliśmy po drodze i musieliśmy zejść. No wtedy może nie wszyscy by się tam śmiali, ale Możliwe, że usłyszelibyśmy gdzieś opowieści, no ci się wybrali, takie chojroki w górę, a jednak nie wyszli. Dokładnie tak jest z pójściem za Panem Jezusem. My musimy sobie zdawać sprawę z tego, że są koszty, które musimy z tym ponieść, pewne wyrzeczenia. To nie może być tak, że zafascynujemy się Panem Jezusem i tak jak fascynujemy się jakąś zabawką czy jakimś sprzętem, na przykład piękną siłownią i ćwiczymy przez 2 miesiące, 3 miesiące, czy też bawimy się jakąś grą przez kilka miesięcy, a później coraz mniej, coraz mniej i coraz mniej. Jeżeli decydujemy się iść za Jezusem, to Jezus musi być najważniejszy w naszym życiu. I to wszystko inne, sam Pan Jezus o tym mówi, musi być do Niego dostosowane. Całe życie dostosowujemy do Boga, a nie odwrotnie. Dzisiaj to wygląda tak, że kiedy to życie, które nas otacza, przejmuje kontrolę, niejednokrotnie Pan Jezus jest wciskany. Niejednokrotnie bywa tak, że wiemy, że musimy iść na jakieś nabożeństwo. Mówiąc musimy, tak należy, bo jeżeli nie będziemy uczestniczyć w ciele Jezusa Chrystusa, to po prostu odpadniemy od Niego i jakieś świadomości mamy w swojej głowie i zaczynamy wciskać Jezusa Chrystusa. A po pewnym czasie okazuje się, że jest tak dużo rzeczy, które musimy zrobić, że Jezus jest wkładany do szafy. Tak jak się sprzęt gdzieś tam wkłada do szafy, po prostu żeby nie przeszkadzał. I myślimy, że dokładnie tak jak z tą grą, którą możemy wsadzić do szafy, możemy zrobić z Panem Jezusem. Kiedy sobie tam przypomniemy albo przyjdzie nam ochota, wyciągamy grę z szafy i zaczynamy w nią grać. Ale tak nie jest z Panem Jezusem. A niestety bardzo często zdarza się w naszym życiu, nawet nie zdarza, to zaczyna być normą, kiedy na początku idziemy gorliwie, a później wyciągamy tego Jezusa z szafy, kiedy jest nam potrzeba, kiedy jest nam źle, kiedy mamy tak zwanego doła, kiedy ktoś nam ubliży, może stracimy pracę. Wyciągamy sobie Jezusa z szafy i zaczynamy się modlić: Panie Boże, jestem nieszczęśliwy, ukuj moje serce, daj mi lepszą pracę, może to nie była praca dla mnie, poślij mnie gdzieś indziej. Kiedy znowu dostajemy pracę, jesteśmy zadowoleni, wpadamy w ten wir życia codziennego i Pan Jezus z powrotem wraca do szafy, spełnił swoją rolę i dalej możemy pracować. W niedzielę przyjdziemy, wyciągniemy sobie go, pośpiewamy mu troszeczkę, pomodlimy się do niego i z powrotem wraca do szafy. Niestety tak dzisiaj prezentuje się chrześcijaństwo. Kiedy początki tego zakochania w Jezusie są piękne, a później nagle orientujemy się, że musimy pracować. Czemu tak się dzieje? Dlatego, że chcemy dostosować nasze życie do Boga. Chcemy zachować jak najwięcej z tego starego życia. Ale pójście za Jezusem oznacza wyrzeczenie się wszystkiego, tak jak czytamy w 33 wersecie. Tak więc każdy z was, który nie wyrzeknie się wszystkiego, co ma, nie może być uczniem moim. Drogi słuchaczu, naprawdę zachęcam do zweryfikowania, jak to jest w Twoim życiu, czy na pewno w mojej szafie nie znajduje się Pan Jezus, a nie w moim sercu. Amen.